Optiwandem?
Znaczy wiesz, tu widać wszystko przez ten. Przez okno, więc nie wiem, czy jest sens. Akurat na tym. Dlatego ja tutaj w tej misji nie patrzę Optiwandem, bo... No bo wszystko widać. Znowu drzwi otwarte tu są. Dobra.
Może tam.
Mhm. Male suspect. Quit. Winning.
Uwaga. Otwieram.
Cops, get ready!
LOL!
Put your hands in the air!
Zabij go.
Do it now!
No! LOL!
You need to get me help.
Mhm.
Let me lock that.
Yeah.
Trzeba brać jakąś cichszą broń.
Cichszą.
Ale te cichsze są nie na ostre, tylko na tak jak...
No masz ten. Ale te ciche w sumie tu jest SMG 9 mm i to jest strasznie niecelne.
Mhm.
Wszystkie te SMG są niecelne, a nie masz tutaj niczego normalnego, celnego.
Dobra, nie, teraz się przykładamy do tego, bo to nie ma co. <clears throat> To masakra.
A my się nie przekładaliśmy?
Nie.
Aha, no tak.
To była rozgrzewka.
Okej.
Teraz nam jeszcze gorzej pójdzie. <laughs>
No i muszę się napić, no. No i muszę się napić.
Muszę się napić, no i co, no.
Yeah, ready.
240 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding to St. Michael's Medical Center for rapid deployment.
Głupia kamera.
Over there! Get down or I'll put...
Cicho bądź!
Dole.
No nie wiem, czy to, co ty wziąłeś, jest jakieś ciche.
Thank you, Terry. We're reporting live just a
No nie wiem.
Drop your weapons!
few blocks from St. Michael's Medical Center, where apparently
Co?
Hands
terrorists
Entry team to TOC.
up!
have invaded
On your
Suspect
the ER
knees!
down.
wing.
Ja oszaleję
I've just been told by our News
Roger, keep it up.
przez ten telewizor.
9 helicopter that
Found the body.
Jaki telewizor?
SWAT has just entered the building.
Copy. We'll be ready.
Ten.
The TVs are on in here and the damn reporters just gave away our entry.
The TVs are on... Co?
Consider it done, entry team. Cutting the cable connection.
Aha. Ty, ten, ktoś tutaj powiedział coś o telewizji.
Do what you have to do, but do it quickly.
TOC, this is entry team.
People are
Civilian is ready for evac.
Że ten. Że telewizja do nich przyjechała pod ten, pod szpital i...
Copy. Keep it up.
Entry team to TOC. Suspect neutralized.
Że tam się biorą...
Roger. Waiting for your all clear.
Że słyszą strzały, <laughs> tak?
TOC, this is entry team. Civilian down but breathing. Ready for evac.
Copy.
Dobra, przykładamy się, czyli wszystko powoli.
EMTs standing by.
Mhm.
To takie było małe?
Police! Hands in the air!
Aha. Aha, jest tu dalej, tak? Okej.
The cops are...
Kurwa, miało być powoli. <laughs>
Ja mam tak sztywną rękę, że jak się śmieję, to cały ekran mi... Całym tym ekranem ruszam.
TOC, this is entry team.
Coś nie dokręciłem.
Suspect killed.
Copy. Continue mission.
No kurwa.
Uważaj. Jeden magazynek poszedł. Przeładowuję. Jest okej.
Hands in the air, now!
Entry team to TOC.
Dobra, nie, nie, nie.
Suspect neutralized.
Nie ma co się interesować takimi jakimiś drobnostkami jak broń czy coś.
Roger. Keep it up.
Jak uda nam się zapanować nad chaosem, tak,
Entry team to TOC. Civilian injured.
No.
to porobimy.
Notify the EMTs.
Roger that.
Osobny odcinek na zbieranie tych rzeczy.
EMTs standing by.
Tak, pasjonujący.
<laughs> No.
Otwarte drzwi. Chodź, to przeszukamy. No.
To mniejsze, tak? Słychać. Słychać za drzwiami kogoś.
Don't move.
O, don't move.
Shut
Widzę tam gościa. Ale nie za bardzo strzelać mam jak. Może ty go weźmiesz. Nie, to jest cywil. Nie, to jest... Zobacz, widzisz?
Nie wiem, to może być cywil albo ten gościu z tym.
Nie, jest z bronią. Chyba. Strzelić?
No.
Dobra. Kolejny!
Crazy! They're shooting at everything!
Wybieg, wybieg, wybieg!
Przeładowuję. Dobra.
A ja nie mogłem przez ciebie tam strzelać. Więc tylko...
Are you police?
Kolejny...
There!
Tam się tak ciemno zrobiło.
Get ready!
Kolejny! Chodź tutaj! Jedis, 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 jedis. Bo on przeżył.
Idę, jestem za tobą.
On przeżył. Ammo się skończyło. Dobra, ja z pistoletu go musiałem. <laughs> Dobra. Ostatni magazynek. Jaka masakra. A to jest dopiero góra. My jeszcze nie schodziliśmy.
A cop!
On the floor!
Jaka stanowczość.
Jesus, don't shoot!
On the floor.
<laughs> Put the chipsy down! <laughs>
TOC, this is entry team. We have a body here.
Copy. EMTs standing by.
O, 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 o. Wycofuj się, wycofuj.
Omijaj go, omijaj.
Czekaj. Otworzę drzwi, będzie łatwiej.
Granat?
Otworzę drzwi, będzie łatwiej strzelać.
<laughs> Dobra. Dobra, jeden. Drugiego chyba nie ma.
No bo tu już dalej nie można.
Get your ass down!
Entry team to TOC. Suspect neutralized.
Copy. Stay sharp.
No! More gunmen!
No!
Police, hands up!
Police!
Damn, you've got nerve.
Hands in the air!
Czysto.
It's clear.
Aha.
Hands up! On your knees!
Entry team to TOC. Found the body.
Entry team to TOC. Injured civilian needs evac.
Copy. Notifying EMTs.
Schody.
Entry team to TOC. Found a body.
No, chyba tak.
Copy. Medical teams notified.
TOC, this is entry team. Suspect neutralized.
Roger that. Standing by for further reports.
Mnie jeszcze jeden magazynek został. I potem pistolet.
No mnie też.
Tu są drzwi chyba nieotwarte, jedne.
Tam.
A tutaj? Bo tu oni wybiegali chyba tylko. My tu nie wchodziliśmy. Nie, wchodziliśmy. Dobra. Okej.
Zara, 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 zara. A on nie miał skutych rąk?
<laughs> To w poprzednim chyba.
To w poprzednim.
Police! Hands in the air! On the floor!
<laughs> Ale tu zawsze jest.
Put the chips down. <laughs>
Nie.
Już.
Co?
Moment. To możesz iść jak chcesz.
Dobra.
Put the chips down.
Wchodzisz.
No i czemu nie przyniosłem?
Dobra. LOL.
LOL, co za kutas jebany.
No. Zginął?
Nie wiem.
Tak, rzucił broń.
Drugi. Uważają, może tamtędy wyjść.
Obserwuję. Co, idziemy?
Czekaj, czekaj.
Mhm.
Tędy?
Mhm.
O kurde. Nie, nie, może nie tędy.
Czemu?
No bo zobacz, jakie otwarte przejście tam jest.
Dobra, ja idę przodem. Ty mi osłaniaj tyłem. Kurwa. Nie, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Tu też jest niefajnie. To co? Tutaj zostaje, tylko że tutaj może granat jednak wrzucimy.
No.
Ja wrzucę.
Jakie to są?
Ale zaraz, to to? To tu? Z tymi szafkami?
Tam wrzucasz, no.
Co?
Tak. Możesz od ściany odbić.
Odbiję od drzwi otwartych.
<clears throat> No. Otwierać?
No.
Otwieram.
Wpadł. Chodź.
Put your hands up and get down!
Hands up. On your knees.
Hands up! Put your hands up and get down!
I tutaj. I tutaj pewnie są. Tutaj już leży ktoś.
Entry team to TOC. Civilian down, but breathing. Ready for evac.
Tutaj często, często się ginęło.
Copy. EMTs standing by.
Jedis, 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 jedis. Uwaga. Nie ma.
Nie ma?
Nie ma. Okej. Granat jeden poszedł. Niewygodnie znowu. Niedobrze, gorzej się będzie strzelało. Dobra. Słyszysz alarm? Czy co to jest?
Nie.
Taka muzyka? No musiał otworzyć drzwi najpierw, zanim zginął.
Help me!
Hands in the air now!
I'm with the UN.
On the floor. It could.
Pierdolę.
Hands up!
Dobra.
Przeładowuję.
Dobra.
Lol, na pistolet.
Zabiłem tego głównego.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Pajaca. Ty!
Copy. Stay sharp.
Udało się! Bring order to chaos complete.
Jest? Yes.
Woo!
TOC, this is entry team.
It is.
Suspect dead.
Oh yeah.
Roger.
TOC, this is entry team.
Woo!
Suspect neutralized.
Roger that. Standing by for further reports.
Yes. LOL!
Hate that!
What the fuck?
Okej. Dobra, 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 nie strzelaj, bo jeszcze failed, bo <laughs> coś się stało.
Police, get down now!
Dobra. Mamy 4 minuty na znalezienie wszystkich rzeczy. Bo 4 minuty to będzie 40 minut i podzielę to sobie na dwa odcinki, żeby wkrótce im się wysłało. A raczej renderowało, bo to jest masakra.
Aha. <clears throat>
Dobra, ja na wypadek w ogóle nie noszę przy sobie teraz broni do zabijania, żeby nie było.
Jesteś na dole?
Nie, ja jestem na środku.
Ty wyszedłeś na górę?
No.
Dobra, to szukaj na górze, a jeszcze tutaj ten dół przeszukam.
Latarka jakaś jest. To nie ma latarki. Nie.
TOC, this is entry team. Suspect dead.
Roger. Waiting for your all clear.
Put the chipsy down.
Dobra, nie mam naboi.
To TOC. Civilian ready to evacuate.
Copy.
Jest okej.
Trailer standing by.
Entry team to TOC. Suspect down.
Roger that. Standing by for further reports.
Ile mamy? Aha, my jeszcze w ogóle nie wszystkich cywili skuliśmy. A tym bardziej broni nie pozabieraliśmy.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Roger that. Standing by for further reports.
TOC, this is entry team. Civilian hit. In need of medical attention. Be ready.
Copy. Notifying EMTs.
Get down and put your hands up!
I don't understand.
Get those hands in the air!
Ah!
Do it now!
Oh my God, don't shoot me! Ah!
Eha.
I don't believe this.
Entry team to TOC.
Why are you tying me up?
Zamknij mordę,
I
Entry team to TOC.
bącku.
thought you were going to rescue
Injured
<laughs>
us.
civilian needs evac.
Don't leave me here!
TOC, this is entry team.
Show me your hands, now!
Ah!
Nadal to nie są wszyscy cywile.
Put the chipsy down.
I haven't done anything but hide for the last half hour.
TOC, this is entry team.
I don't believe this is happening.
Civilian is ready for evac.
Nadal to nie są wszyscy cywile.
Roger. We'll come in when it's clear.
Z tego też naboje O.
Entry team to TOC. Suspect killed.
Dobra, bronie mamy wszystkie, raporty wszystkie, ale cywile jeszcze nie wszyscy są skuci.
But
Akurat, ty.
TOC to entry team.
I
Entry team to TOC.
Mission objectives
didn't do anything.
Civilian is okay, ready for
accomplished. Time to head back in.
Akurat jest
evac.
Roger that. Trailer
Let's head to
39:40
standing by.
debrief.
i zaraz jest materiał. 0. Minus 100. No chyba ty.